Hej, jest wtorek, dwudziestego szóstego marca i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I dzisiaj, jak widzicie, jestem na wyjazdowym odcinku, więc muszę go zrobić dosyć sprawnie. Zaczynamy od Framed i wpiszemy sobie... Nie, nie, nie Oppenheimer, co ja robię? Shutter Island. Hmm, ciekawe. Wpiszmy <clears throat> Triangle of Sadness. Najważniejsze, że jest. Belladonna of Sadness też mi się podoba. O, okej. To wygląda jak Sherlock Holmes trochę. I mamy Sherlocka Holmesa, tego z Robertem Downeyem juniorem, kiedy on tam swoim intelektem rozkminia, jak wygrać walkę z kolesiem. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, piętnastego lutego i mamy piętnaście, piętnaście, pięć najlepiej zarabiających filmów, z tym jakieś monstrum z Disneya. Wpiszmy sobie Lion King, bo to był chyba jego czas w dziewięćdziesiątym czwartym roku. I mamy, ja lubię, jak raz na dwadzieścia razy uda mi się zgadnąć za pierwszym strzałem. twentieth Century Fox, James Cameron w dziewięćdziesiątym czwartym roku. The Abyss? Nie. Judgment Day było dużo wcześniej, to nie jest Titanic. Okej, czyli to jednak jest Schwarzenegger. To... Ale to... Nie, przepraszam, przepraszam, to, to jest przecież True Lies jeszcze były zrobione przez Jamesa Camerona. Faktycznie. siedemdziesiąt dwa miliony z Paramount Pictures. Mamy tagline. Świat nigdy nie będzie taki sam, kiedy spojrzysz przez oczy. Hmm. Przychodzą dwa... Przychodzą mi dwie produkcje na myśl. Albo Forrest Gump. O, no i mamy Forresta Gumpa. Myślałem jeszcze o mm, Co gryzie Gilberta Grape'a, ale to ten jest ważniejszy. Walt Disney, osiem milionów debiutujące. Nie wiem, czy to wtedy już też było bardzo źle. Mamy Danny Glover. You gotta believe. Potrzebuję wszystkie informacje, jakie są dostępne. Ok, jest coś o baseballu i jest o, o Aniele Alu. Nie znam, nie. Angels in the Outfield. Ok, czemu nie? Bardzo młody Joseph Gordon-Levitt jest w tym filmie. I twentieth Century Fox, dziewięćdziesiąt trzy miliony w reżyserii Jana de Bonta. A Jan de Bont mógł zrobić Speed? Czy on zrobił Speed dwa? Nie, mamy pierwszy Speed z Keanu Reevesem, Dennisem Hopperem i Sandrą Bullock. Wstawienie tutaj Dennisa Hoppera na drugim miejscu jest trochę absurdalne, bo to Sandra Bullock jest w połowie. Więcej niż, znaczy w dużej części filmu obok Keanu Reevesa. No, powiem tak, bardzo grube produkcje i od Jamesa Camerona, ale nie taka rekordowa, i Forrest Gump, i, i Lion King, i The Angel, Angels in the Outfield jest bardziej znany w Stanach Zjednoczonych, wiadomo, bo to o baseballu, no i Speed, e, regularny polsatowy, polsatowy film.
Dobrze, Cine to Nerdle, pięć filmów, które musimy zgadnąć, układając podpowiedzi koło siebie, czy to horyzontalnie, czy wertykalnie. I sprawdźmy, co widzimy i co nas kieruje tutaj do swoich myśli. Shadow World, Father-Son Relationship, to będzie Anthony Hopkins. O, um, mam taki pomysł. Steve Carell, Timothée Chalamet, Father-Son Relationship i to będzie film Noddy. Sorry, pies właśnie to jest <laughs> z wyjazdowych, z wyjazdowych odcinków fajna rzecz, Noduś przeszkadza. Beautiful, bo będziemy potrzebowali filmu Beautiful Boy. To jest problem Mortal Instruments, nie kojarzę, ale wydawało mi się, że to jest po prostu tytuł filmu. Anthony Hopkins, nie. Edward Norton, nie. Cannibal. Ok, Anthony Hopkins jako Cannibal, oczywiście, Dragon i mamy Red Dragon i będzie też Edward Norton. Shadow World City, Bones, mm, nie wiem, jak się ten film nazywa, Murder Mystery, Good Things i All, All the Good Things, chyba też nie kojarzę tego filmu. Mortal Instruments, City of Bones, fajnie, czyli podali mi tytuł filmu jako podpowiedź. All Good Things, Ryan Gosling i Kirsten Dunst, absolutnie nie kojarzę tego filmu. No i co teraz? Edward Norton. Chciałem powiedzieć, że może coś Steve Carell. Beautiful, Beautiful Mind. Tu mi się coś podoba, ale... Good Things. Murder Mystery może tutaj. City? Nie? Ale myślałem, że może e, Motherless Brooklyn tutaj by wstawili. Cannibal. Bones. All. Dobra, zostało mi ostatnie. All, Bones i Cannibal. Bones and All, czyli film mm, Jima Jarmuscha, nie Jima Jarmuscha, Luki Guadagnino. Dobra, udało się na, na ostatnią chwilę. Drugie Cine to Nerdle, mamy tytuły filmów i układamy je tak, żeby zgadnąć, jakie motywy je łączą. Horton słyszy Ktosia, Cat in the Hat i How the Grinch Stole Christmas, to wszystko jest na podstawie doktora Seussa i The Lorax. The Bad Guys, How to Train Johnny English, coś brytyjskie, komedie szpiegowskie. Bad Guys, może to jeszcze, nie? Sin City, The Love Guru i Machete są związane. <laughs> Danny Trejo, True Lies, prowadzimy sobie to. Wow! Shrek, How to Train Your Dragon i Megamind wszystkie są animowane.
Nie chcę tego przestawiać tutaj, co prawda. Mm, zobaczmy The Love Guru. Aj, dobra, nie. Nie wiem, czy Michaela Myersa. No, nie ma Michaela Myersa. Kogo ja tutaj szukam? Ten Cat in the Hat mi się wydaje z Mike'em Myersem. Tu sobie przestawimy go. Love Guru pójdzie tutaj. I co jeszcze? Shrek. Tak jest, mamy Johnny English, Austin Powers i <laughs> coraz gorzej. Bad Guys, How to Train Your Dragon i, i tego Shreka tam potrzebujemy jeszcze, nie? Tu, tu i Machete? Nie. Okej, Spy Comedy i, i już więcej nie, więcej mi się nie uda poprzekładać niestety. Brakuje nam Jessica, a Jessica Alba, nie wiedziałem, że jest w Love Guru. Resztę w sumie mogłem próbować się domyślić. DreamWorks Animation, ok, The Bad Guys totalnie nie, totalnie nie znałem. Um, ok, i teraz który z dwa, filmów z dwa tysiące jedenastego roku, bardzo randomowy quiz wybrany. I który film z dwudziestego... Aha, jest jako niby moderate, zobaczymy. Który film wyreżyserował Steven Spielberg, był to War Horse. Który film hmm, otrzymał nominację do Oscara za muzykę? War Horse? Który z tych filmów... <laughs> Okej, to dobre, dobre, podoba mi się ten quiz. Który z tych filmów ma najkrótszy czas trwania? To będzie albo Bridesmaids, albo Help. Wybierzemy Bridesmaids. Który z tych filmów ma najwyższy wynik na Rotten Tomatoes? Podejrzewam, że albo Bridesmaids, albo Moneyball, ale Moneyball jest tak uniwersalnie, krytycznie ciepło przyjęty. Który film ma tagline Zmiana zaczyna się od szeptu? Podejrzewam, że to jest The Help. Który ma Brada Pitta w roli głównej, to jest Moneyball. Bennett Miller wyreżyserował Moneyball. Który wygrał Oscara? War Horse to coś wygrał. A, The Help. A, Octavia Spencer przecież wygrała. Który film najwięcej zarobił na box office całoświatowym? Bridesmaids. Który film miał najmniej nominacji do Oscara? Bridesmaids. Tate Taylor wyreżyserował The Help. Bridesmaids mają Kristen Wiig jako gwiazdę. Benedict Cumberbatch gra w War Horse. Paul Feig reżyserował Bridesmaids. Który zarobił najmniej? O, to jest ciekawe. Podejrzewam, że z tych wszystkich albo Moneyball, albo The Help. Mm, Okej. Film o baseballu powinienem w sumie domyślić się. Najniższy wynik na Rotten Tomatoes to a jednak War Horse. Który miał najwyższy budżet? To brzmi totalnie jak War Horse. To jest film Spielberga, więc pewnie nie mniej niż sto milionów.
Co jest, czego jesteś naprawdę wart? Moneyball. Lowest production budget to brzmi jak albo The Help, albo Bridesmaids. A, jednak The Help. No nie trafiłem. Dobra. Emma Stone, The Help. Okej, nie jest, e, jestem całkiem zadowolony z tego wyniku, osiemdziesiąt procent, więc e, dobrze poszło. Dziękuję bardzo z wyjazdowego odcinka. E, w tle pies i zmywarka, <laughs> więc mam nadzieję, że e, wszystko nagrało się poprawnie. Pa.